Co leci w sieci? Nowa twarz kabaretu.
To była bardzo trudna rola. Strasznie się cieszę, że tak mi producenci zaufali, że powierzyli mi to zadanie. Jednak grać dziewicę, <laughs> no ja nigdy nie byłam dziewicą, także musiałam sobie dużo wyobrażać.
Ja nie mogę.
Ostatnio grywam wszędzie, ale takiej roli jeszcze nie dostałem.
<laughs> Moje nazwisko nic państwu nie powie. Adam Ferency. To węgierskie jest.
To będzie pierwszy raz, kiedy będę mówić, a nie tylko się rozbierać. To znaczy nie tylko się rozbierać.
Biorę zwłaszcza wielkie role, dlatego tą też wziąłem. Była największa, no i najlepsza.
Nie, to fajne jest. Właściwie.
Już 5 października. Niedziela, godzina 25 na antenie TVP2. Zobacz koniecznie.